Dzień dobry, mamy pierwszego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Trybunał Wojskowy Naczelnej Admiralicji Ziemi dla reprezentantów firm osób Andrzej Mularzak, Maciej Siebrowicz, Marcin Świtkowski za utrzymywanie systemu niewolnictwa, zdradę stanu i ojcowizny, kolaborację i współpracę z okupantem ziemi odzyskanej oraz współudział w kierowaniu zorganizowaną grupą przestępczą o charakterze zbrojnym i terrorystycznym z głową organizacji Karolem Nawrockim. Wyrok i nakaz śmierci przez y, powieszenie w bazie polowej Naczelnej Admiralicji Ziemi na ziemiach odzyskanych dla reprezentanta firmy, osoby Macieja Simbierowicz oraz dożywotnie pozbawienie wolności, dożywotnie prace społeczne dla reprezentantów firm, osób Andrzej Mulżak, Marcin Świtkowski, w pełnej mocy sprawczej Naczelny Trybunału Wojskowego Przemysław Antoni Piotr. Z wdzięcznością, pełną mocą sprawczą powyższego nakazu i wyroku Trybunału Wojskowego Naczelnej Admiralicji Jam jest Natalia Jagoda Grabysa. Z wdzięcznością jam jest.